Szanowni Państwo, właśnie zakończyliśmy wspaniałe wydarzenie w Izbie i we dworze Raduj się kto może. I rzeczywiście widzicie, te dechy tutaj były rozgrzane do czerwoności, dlatego że wszyscy się wspaniale i pięknie bawili przy trzech zespołach. Kapela Ludowa Mazowszanie, Wowakin i Strug z ekipą do tańca. Szanowni Państwo, ja też tańcowałam. Jest mi bardzo dobrze tutaj. Trochę już się smucę, że zakończyliśmy tą wspaniałą uroczystość, bo najważniejsze jest to, że tutaj była cudowna i wspaniała energia ludzka. Wszyscy się doskonale bawili i było gorąco, chociaż pogoda nas nie rozpieszczała, bo czasami zawiało, czasami zapadało. Jakie to miało znaczenie? Żadne. Wszyscy zostali od początku do końca i się nie roztopili. Patrzcie, dowodem jestem ja, Aurelia Sobczak, która miała przyjemność i szczęście prowadzić dzisiaj te uroczystości. Do zobaczenia.
Na skrzypeczkach cygan gra, słychać z dala jego śpiew. Ta melodia koi żal, z taborami rusza w świat. Za wozami hula wiatr, koła tańczą raz, dwa, trzy.
Słowa mówi, że ma najmilejsza, a te słowa.
Tam u zamkniętych śmierci bram, że w tym grobie śpiący cień był motylem kilka mgnień.